Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Tak Kora wyglądała w wieku 23 lat. Pozowała z synem. Olga Jackowska zmarła 28 lipca. Po śmierci wokalistki, w mediach pojawiło się wiele wspomnień dotyczących tej wielkiej postaci. Niewiele osób wie, zanim Kora stała się sławną wokalistką, próbowała swoich sił jako modelka. Kora miała wówczas 23 lata, a jej syn Mateusz ze związku z Markiem Jackowskim, 2 latka. Z ogromnym kreska alem i rozpacz informujemy, kreska E o 5:30 na swoim ukochanym Roztoczu w otoczeniu najbliższych osób, ukochanych zwierząt i wspaniałej przyrody zmarła Kora. Wielka artystka, piosenkarka, poetka, malarka. Wyjątkowa kobieta, kreska ona, matka, siostra, babcia, przyjaciółka. Ikona wolności. Zawsze bezkompromisowa w D-eniu do prawdy napisał Kamil Sipowicz 28 lipca na swoim koncie na Facebooku. Informacja o śmierci Kory poruszyła wszystkich fanów wokalistki. Ci, swoim kreska alem dzielili się zamieszczajce w sieci osobiste wspomnienia. Przy okazji, w mediach pojawiło się kilka mniej znanych faktów z jej kreska życia. Okazuje się, kreska E zanim Olga Jackowska stała się popularną piosenkarką, próbowała swoich sił jako modelka. Pierwszy raz pojawiła się na okładce Przekroju w maju 1974 roku. Z okazji Dnia Matki pozowała do zdjęcia z dwuletnim synem, Mateuszem. Artystka miała wtedy 23 lata.
W tamtym okresie Kora brała udział jedynie w koncertach zespołu Osjan. Na jej twórczości mocno odcisnęły się związki z krakowskim rodowiskiem artystycznym. Przyjaźniła się z Piotrem Skrzyneckim, Jerzym Beresiem, Wiesławem Dymnym, Krystyn Zachwatowicz czy Piotrem Markiem. To w czasach hippisowskich przyjęła swój pseudonim artystyczny. Dopiero w 1976 roku dołączyła do zespołu MAM, w którym gra jej pierwszy M kreska, Marek Jackowski. Pod koniec lat 70. Grupa w rozszerzonym eskabadzie, pod now nazw Mana Amzaczba gra rocka. W latach 80. Zespół stał się jednym z najwakreskaniejszych i najpopularniejszych przedstawicieli gatunków w historii polskiej muzyki.